Dobra panowie, gracie papier, kamień, nożyce, o to kto zaczyna. Po prostu.
3 po 3, 3 po 3. Ja.
Wyciągasz karteczkę, głośno czytasz i od razu odpowiadasz.
Otwierał się kinderki, tak?
Szybciutko?
No spokojnie.
Ojej.
Umiejętność piłkarska, którą u kolegi z naprzeciwka cenię najbardziej. Kreatywność.
Adrian Błąd, kreatywność.
Tak?
No już? Ja nas...
Możesz rozwinąć.
Kreatywność? No takie dziesiątki to mało w lidze szukać, nie? Ale też na pewno możliwość grania obiema nogami. Że w jakimkolwiek sektorze znajdzie się, no to wiem, że może zrobić coś niekonwencjonalnego. Tyle.
Bardzo dobrze.
Ja?
Adi.
Rada, którą dałbym młodszemu sobie. Młodszemu sobie.
Czy tobie?
No wiem, rada.
Spojrzysz na karierę całą.
Przygodę. <laughs> Myślę, że nie szukać wymówek za młodu. Tak bym sobie teraz powiedział. Nie szukanie wymówek, jak byłem młodszy, jakichś tam niepotrzebnych rzeczy, na które gdzieś tam też nie miałem wpływu i szukanie dookoła, a myślę, że mogłoby to na pewno też pomóc w niektórych sytuacjach też na boisku, także myślę, że taką bym sobie radę dał.
Super. Czyli mamy takie zwykle rzucanie. Dobrze.
Kinderkiem. Poprzednia jesień Fortuna pierwszej lidze. Określ ją w trzech słowach. Trzy słowa. Centralnie trzy słowa?
Mogą, nie musi być, wiesz, one nie muszą być połączone ze sobą, mogą być trzy osoby.
Trzy osobne słowa.
Mogą być tak.
Okej. Zwariowana. Jedno będzie na pewno. Pokora. Drugie. I trzecie. Czekaj, za mało grałem. <laughs> Tylko to są za mało grałem. To są trzy słowa więcej. O, to mamy trzy słowa w jednym. Za mało grałem. <laughs> Określiłem.
<laughs> Się boję znowu pytań, człowiek. Mecz ze Stalą Rzeszów. Co czułeś po ostatnim gwizdku? Droga powrotna trwała ponad 2 lata. Co czułem? Myślę, że wszyscy czuliśmy dobrze spełnioną robotę, dobry okres za naszą drużyną, dobrze przepracowany i myślę, że takim zwieńczeniem było po prostu awans, a też było dobre wyjście z takiego kryzysu pokowidowego, gdzie mieliśmy no troszkę już takie niemałe kłopoty, gdzie tam Traciliśmy dosyć łatwo punkty, a później ostatnie te mecze pokazały, że jednak jesteśmy po prostu za mocni już na tą ligę i...
A jeżeli chodzi o sam mecz, ten ze Stalą Rzeszów, jak byś go określił?
No tak, Arek tak mówi, bo dał mi asystę po prostu i <laughs> <laughs> dlatego chcę tak wspomnieć.
No to tak, też, ale co dalej się działo? Po asyście co się dalej działo?
No tak, Arek Show, no to wiadomo. <laughs>
<laughs>
No, także nie, no myślę, że fajny mecz i Arek Show, także myślę, że tutaj każdy o tym meczu będzie długo pamiętał, także tyle.
Uciepił pamięć.
Jedziemy dalej. Kto z szatni GKS najlepiej sprawdził się w roli stand-upera komika? Ja. <laughs> Piękne pytanie trafiłem. No czuję się w takiej... Stand-uper, o, bardziej, nie? Bardziej niż komik, bardziej stand-uper. Bardziej stand-uper ze względu na to, że lubię reagować i... O, sytuacyjnie, szybko tak, szybkie takie wrzutki. Bo to jest... <laughs> Tak, bo to jest bardzo ważne.
A oglądasz stand-up?
No.
Masz jakiegoś swojego ulubionego?
Ulubionego stand-upera? Abelarda Gizę bardzo lubię. Bardzo, bardzo, bo to takie starsze pokolenie jeszcze, nie te lotki wszystkie, nie lotki, chociaż są naprawdę, mają petardę, robią czasami, nie? Ale jeżeli chodzi o kabarety już nawet same, to wolę starsze. Nie jakieś starsze, starsze, że lata 80., 90., tylko sketchów męczących, takie, co w latach 2000 dopiero wchodzili, nie? Na Ani Mrumlu się tak naprawdę wychowałem. Pierwszy nietrafiony. Dobra.
No.
Jedziemy dalej. Piękne trafią pytania.
No właśnie. Top 3 najlepiej rozwiązujących krzyżówek w GKS.
Miało być nieciągnięcie tego tematu już, nie?
No właśnie. No i co? No. Znaczy nie, no, <laughs> nie no, to jakby było top 3, to najgłupszych bym powiedział, to by było proste, nie? Ale top 3, no to myślę, że co? No kto nas rozwiązuje krzyżówki? To jest Wąski, Arek Jędrych, Filip Kozłowski, chyba się Jarowi też zdarza.
Nie.
<laughs> Nie?
Figo. Grzesiu Rogala, nie?
A, i Figo, no. Figo, Grzesiu Rogalak. No, to tak top 3, kurczę, ciężko wymienić, ale myślę, że tą grupę, co wymieniłem, to czy to przed meczami, czy przed treningami. Odzwyczailiśmy się troszkę nawet siedzenia w telefonie na przykład, a zastępowane jest to na przykład krzyżówkami, co w naszej szatni jest dosyć popularne, poprzez Krystiana S nawet.
No mega. Tak. Dokładnie.
Tak jest.
Ile lat się znamy i jak ta znajomość się zaczęła? Puh, ale jak się zaczęła, to nie wiem.
Ty, ja też nie wiem. Od podwórkowego chyba po prostu, nie?
Serio. No na podwórku się spotkaliśmy, nie?
No, podwórkowy.
Ile mieliśmy lat? No ja miałem z 9 lat może miałem, Adi miał z 8.
O, no 8, no.
Czyli to nie było w żadnym klubie, tylko po prostu.
Nie, na podwórku.
Nie wiem, kilka bloków obok siebie, nie?
My mieszkaliśmy kilka bloków obok siebie, mieszkaliśmy na jednym osiedlu, na jednym boisku tak naprawdę, nie?
Osiedlu, no. No i tam właśnie się te podwórkowe grało, nie?
No ale tak jak żeby...
Wąskiego, tak jakby te podwórko z moim i tak przeciwko sobie, no.
Kiedyś były właśnie akcje, nie?
To tam chyba tak.
Osiedlowe były tak zwane mecze podwórkowe, nie?
No, to od tego momentu.
I graliśmy na jego blok, czy tam 2-3 bloki, bo oni za ulicą mieszkali, a nasza ekipa była jakby z jego, nie?
No, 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 no.
Bo jakby w jednej ekipie nie byliśmy ogólnie tak za dziecka, nie?
No, to tak chyba. Nie, nie, nie.
Ale znaliśmy się już z boiska, nie?
No.
Adi bardzo wcześnie zaczął grać w piłkę. Ile miałeś? Albo może to będzie pytanie, okej, dobra.
No.
Ja po prostu później dołączyłem do tego grona kandydatów na piłkarzy.
<laughs>
Nie? Ale ja wcześniej nie znaliśmy. Z dzikich drużyn też bardzo dużo graliśmy, nie?
No, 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 no.
Takie były kiedyś dzikie drużyny.
No szczególnie, że mieszkaliśmy obok siebie zaraz, no to tak, no, ciężko było się nie znać, nie?
No, no. A ciężko było też jego nie słychać po prostu. <laughs>
To jest.
<laughs> Wymień pierwszą jedenastkę meczy ze Stalą Rzeszów.
Pamiętasz?
Ja bym powiedział pierwszy mecz za trenera Góraka tutaj 3 lata temu.
Aha, aha. Właśnie to jest hitem, że ja nie pamiętam, jakbyś mnie zapytał wczoraj na przykład jedenastkę meczu.
Ile razy co mówisz, nie? Ja ci mówię czasami.
To, no, bo wszystko zawsze mówi to wąski, nie? Dlatego no, my się tak uzupełniamy się, nie?
Możecie połączyć siły.
Na pewno grałem ja i wąski. <laughs> To jest pewne.
No ja, Adi grał ze mną. Adi grał w dziesiątce, ja w ataku, Sanoś grał.
Tak.
Na pewno bronił Królik, Arek,
Tak. Arek.
Koło. Ja nie, bo my czwórką graliśmy.
Tak, jeszcze 4-4-2.
No to Koło Jarek. Koło Arek grał z Bysiu.
No tak, Bysiu i Rodzi.
I nie, Pawlasik, bo Rodzie miał kartki chyba.
A, to on pamięta, że on nawet miał kartki.
No, bo Pawlasik dał mi asystę przecież, nie?
Ja nie pamiętam, człowieku.
Na 1-1.
No, no.
Figo w środku grał z tobą i Kościk grał na pewno, ale Kościk grał na skrzydle z Sanosiem.
Z. Pewnie Z.
I ja grałem na dziewiątce, ty grałeś na dziesiątce, Figo grał. No i chyba Bartek Jaroszek, no i jest, nie?
Bartosz J?
Oprócz koło Jani grał.
Nie, no jeszcze.
Jani grał.
Ja nie grał?
O, no, to Jani grał.
Nie, to powiem ci szczerze, mega ciężkie pytanie, nie wymieniłbym.
No.
Nie mam takiej pamięci do tego.
No.
Wspólny wysiłek.
No, nawet szczerze, jakbyś się mnie zapytał o wynik, jaki był Stalą Rzeszów, to nie wiem, czy bym trafił.
No to on nie wie, co przedwczoraj robił, nie?
<laughs> Nie no, aż tak może nie, ale tak, no, długo.
Serio. Ale nie, ile razy cię pytam, na przykład czasami, ty pamiętasz ten mecz? Ja czasami mówię mu, nie?
No.
Ty pamiętasz?
Jak on pamięta, jak wiesz, w młodej ekstraklasie on mi wymienia mecz jakiś, no to weź sobie wyobraź.
W Młodej Ekstraklasie. Ty, jak my graliśmy, pamiętasz z Młodej Ekstraklasie, jak strzeliliśmy razem bramkę?
No, no nie, no człowieku.
A on mówi, człowieku, o czym ty gadasz, nie? Ja wszystkie bramki swoje na przykład pamiętam, kolego, Adiego, może nie wszystkie, nie?
No, wszystko. On pamięta moje, wiesz, ale nie no, hit.
No, też. Ja pamiętam z Mistrzostw Polski przecież juniorów, jak w 2009 rok.
No, widzisz?
Czy ósmy? Dziewiąty.
O, to jest, mówię ci, hit.
Dziewiąty albo ósmy rok. Ja pamiętam każdy mecz, jak graliśmy, bo graliśmy w grupie, były 4 drużyny i kto strzelał bramki, bo w finale to my strzeliliśmy przecież, nie?
No.
Ja i on. <laughs> Ale dobra, jedziemy dalej, nie?
No dobra, dalej.
Już sentymentalnie się zrobiło.
Się rozwinąłeś. Właśnie dlatego was wziąłem.
<laughs> Długie, piękne. Jeśli nie grałbyś w piłkę, jaki inny sport chciałbyś uprawiać?
Profesjonalnie.
Profesjonalnie. Powiem tobie, wam szczerze, że jak były zawody szkolne różne, to grałem naprawdę w ręczną. Byłem 2 razy na zawodach. W ping-ponga byłem, miałem też trzecie miejsce na Dolnym Śląsku, w ping-ponga. Siatkówka na libero grałem, bo jeszcze niski dosyć byłem. I mieliśmy też bodajże, byliśmy w finałach Dolnego Śląska z moją szkołą. Siatkówka może. W koszykówkę też byłem, ale byłem mały, ale pchałem się wszędzie, żeby tylko do szkoły nie chodzić, nie? <laughs> Ja czasami naprawdę, nie?
Wszędzie się chodziło na zawody.
No, wszechstronnie, no, ja w każdy sport lubię, no biegałem, no, biegi przełajowe to też zajmowałem wysokie miejsca dosyć, więc, a profesjonalnie nigdy nie myślałem nad tym, nie? Ale może siatkówka? Może? W hokeja raczej nie było w Lubinie, nie?
No nie było w Lublinie.
Nie, nie, ale raczej w ogóle sobie nie zastanawiałem się nad tym, nie? Chociaż jak później, jak już zacząłem oglądać piłkę ręczną na przykład, bo bardzo lubię piłkę ręczną, to myślałem nad tym, czy bym dał radę, nie? To oczywiście musiałbym się lekko napakować, nie? Ale może na skrzydle gdzieś. Nie wiem, nie wiem, ale konkretnie to nie wiem. A ogólnie chciałem iść na informatykę. <laughs>
<laughs> Dobra, bo się rozwinąłeś. O Jezus. Najlepszy dowcip zrobiony koledze z drużyny, o którym możecie powiedzieć bez konsekwencji.
A tu? W Gieksie czy ogólnie?
W Gieksie ogólnie.
Ogólnie?
Wiem, że w Gieksie było często przestawianie samochodów.
Ogólnie.
A to luz.
Łe.
A Szymon Kapias? A propos właśnie? Co mu przecież Castorama nakleili.
Gdzie to pomalowali?
<laughs>
<laughs>
To ja mogę to powiedzieć. Jeszcze w Zagłębiu.
Przejął, dobra.
Sorry, no muszę, bo jeszcze Kapias przecież w GKS-ie grał, przecież ojciec chyba legendą jest.
No powiem, no. Mów, no. No tak, no jest, no.
Nie? Jest legendą, no to Szymek Kapias przyjechał, kurde, jakie to było auto.
Kaiser?
Co?
Kaiser?
Nie Chrysler. Chrysler to później, to jeszcze zaraz ci powiem, zaraz wam powiem, ale co on miał takie niebieskie? Escorta, kombi, no to takie długie normalnie, niebieskie jeszcze.
A. No.
I mówimy, że to no, z Castoramy przecież, no on jeździ, rzeczy rozwozi i normalnie tejpem Castorama, takim tejpem.
Naklejkę.
On to zobaczył, odklejał i z lakierem mu to poschodziło wszystko, nie?
Nakleili mu tak wielkie. No, takie grube jest, no.
Potem wzięli Szymkowi, kupił sobie koszulę <laughs> pamiętasz? Wziął koszulę, stare, tak, nie?
Ale to już stary czas, to już takie, no, to my młodzi w sumie byliśmy wtedy.
On wzięli, jak koszulki zawsze się daje do podpisania, to jego białą koszulę dali, wszyscy się podpisali na nowej koszuli, kur...
No, to. A tak teraz?
Teraz?
Takie żart, takie grube?
Królik.
Co?
Co, nie powiem kto, nie?
Ale przyszedł w takich spodniach, taki wiesz, taki elegancki, nie?
O.
To królik elegancik ogólnie, nie? I on w takich spodniach...
Królik, Patryk Kluczyk.
Patyk Kruczyk, tak, przyszedł w takich eleganckich spodniach dosyć. I nie powiem kto, <laughs> powkładali mu te rollery takie do rolowania się w spodnie, nie? A one nie były tak za bardzo rozciągliwe, nie?
Spodnie się porozciągały trochę.
I wzięli, potem jeszcze koszulę mu ubrali, tam pokleili buty, wszystko i najlepsze jak wracamy z treningu i ktoś tam jeszcze dokłada mu. On dokłada te rzeczy, dokłada, a królik już nad nim stoi i widzi, co on robi. I tak mu położył, no i królik ściąga te wszystkie, no zagrzał się totalnie, nie? A on ściąga, patrzę, ma te spodnie, się podziurawiły <laughs> całe. Do teraz mu nie oddali, nie? Kto to zrobił oczywiście, nie?
No właśnie.
Powinni mu oddać, nie? Ale dobra. No i tak właśnie było.
Królik to będzie oglądał i będzie.
To, ale królik to nie ja, ani Adi. Ja ci powiem, kto jak przyjdziesz do mnie. Dream Team GKS w siatkonogę. Dziękuję. Ja i Adi, no o każde pieniądze z każdym, nie? Tylko Adi do odbioru wystawia mi i ja ładuję.
Ja tylko do odbioru.
No i chyba nie znajdziemy dwójeczki na nas. Tak mi się wydaje. No.
A jutro pewnie będzie, wiesz, że ktoś będzie chciał podważyć, wiesz.
No to zapraszam o każde pieniążki, no.
No. Dobra, następne.
Czaczki. Dobra, następne pytanie.
Ulubione się śląskie danie. No co? Golonko raz.
Golonko?
No jasne.
Jo?
A wiadomo, że jak jest golonko, to coś do golonki. <laughs>
<laughs>
No, to tak zakończmy na tym.
No i zakończmy to tak, koniec. Golonko raz. Tylko żeby żelazka nie było. Piłkarz GieKSy, który ma największe umiejętności kulinarne. O kurczę, no tu jest kilku jest takich niby profesjonalistów, nie?
Kilku jest, no. No. No czy nie, no.
<laughs> Nie.
Na przykład Wąski, jak u mnie 2 tygodnie pierwsze w GieKSie mieszkał, to moja żona zadowolona, bo Wąski gotował, nie?
No, Adi mnie przetrzymał.
Tylko że później taki syf w chacie, że 3 dni sprzątałeś, nie?
Tak, ja, bo zawsze kucharz gotuje, a kucharz nie sprząta, nie?
No. <laughs>
Ja tak samo do żony mówię zawsze, nie?
No ale kilku co, no.
Jak ona robi, to wiesz, to zostawia syf, ja mam sprzątać, a jak ja zrobię, no to ja muszę sprzątać, nie? No wiesz, no nie ma lekko. Ale dużo, dużo u nas chłopak, tak, Kościk sobie na przykład
Kościk, nie? Kościk, gotuje, lubi. Mhm.
robi jedzenie.
Znaczy ogólnie lubią, bo po prostu kilku lubi gotować, ogólnie tak, nie?
Bardzo dużo chłopaków robi sobie sami, lubi, no, ale żeby ktoś tak ten, Jani ma bardzo takie ten, nie? No i Sadek robi najlepsze te pieguski z nutellą.
No, Sadek to wypieki bardziej.
Wypieki bardziej, nie? Ale ten to bo Kościk to wrzuci co ma, nie? A że nie ma za dużo, bo on jest, kurde, <laughs> bo inflacja idzie. A on przyoszczędza na wszystkim. I wrzuca co ma i miesza i bigos jest taki okrutny.
Więc Jani, postawmy, że Jani.
Ani no.
Ale królik też lubi zaskoczyć, nie?
No mówię, kilku jest, no.
Tak, tylko królik czasami przynosi te szerszenie do jedzenia. <laughs> Taki, nie wiem, on wychodzi, nie wiem, czy to z Tajlandii przywozi to, czy co. Sprowadza z AliExpress chyba.
Dobra.
<laughs> Serio.
Czekaj, ja teraz?
Ja już pogubiłem.
Ja.
Ty, bo ja ostatnie.
I ostatni.
Serio, szerszenie przyniósł do jedzenia.
Człowieku, będziemy... Dobra. O Jezu, za długie, czekaj. Jeden piłkarz z obecnego składu GieKSy, który ma potencjał, by zostać trenerem. Nie no co.
Kto w ogóle chciałby zostać trenerem?
Znaczy no, kto by chciał, no bo na pewno Wąski chce. Na pewno Rafał Figiel. Myślę, że tutaj chyba będzie bardzo mocnym kandydatem do tego. Nie wiem, czy... Znaczy myślę, że tutaj chyba więcej osób coś tam chciałoby, ale to wiecie, niekiedy życie weryfikuje inaczej, ale ja nie będę człowiek, ja nie mam cierpliwości.
A ty, Adrian, będziesz trenerem?
Myślę, że tutaj wiesz, na przykład trenerem bramkarzy bym na przykład Kudi z Królikiem by mogli chcieć zostać w przyszłości. Także myślę, że tutaj jest kilka osób, które...
Kudi trenerem bramkarzy.
<laughs> Nie, no myślę, że jest kilka osób, co myśli gdzieś tam przyszłościowo i... Ale mówię tutaj, czy Wąski, czy Rafał Figiel, myślę, że tutaj są bliżej niż dalej.
Nie? Spokojnie, jeszcze trochę czasu jest.
<laughs> Mogliby już zostawić kropkę nad i, mogliby gdzieś tam postawić.
Nie, ostatni aktor.
Ostatni. Ty.
Ojoj.
Masz jeden dzień, który możesz spędzić z ulubioną gwiazdą sportu, kina, muzyki, telewizji TD. Kto to by był i dlaczego? Uuu. Serio? No.
To ale ulubiona osoba.
Wiem. No. O kurczaczki. No, to jest... Ze sportu chyba nie. To mi się wydaje. Ze sportu chyba nie. Bardziej... Ale to jest pytanie. Fantastyczne pytanie. I fantastyczna refleksja idzie mi teraz w głowie, nie? Naprawdę. Ale... O, wiem. I Keanu Reeves na przykład, nie? O, na przykład. I nie ze względu na to, jakie gra role, bo jest naprawdę fantastycznym aktorem. Od zawsze byłem jego fanem. Ale też jak na przykład ma podejście do życia i tego wszystkiego. Ten, kto nie wie, to może sobie wpisać w Google, czy na przykład różne artykuły o nim, jak się wypowiada, co robi i jak traktuje tą właśnie tą sławę swoją, jak się nie obnosi z tym wszystkim, jaką ma pokorę do życia i do wszystkiego, co zrobił. Więc myślę, że to jest taka osoba, która naprawdę można podziwiać, jeżeli mówimy o takie gwiazdy w ogóle na świecie, które po prostu nie odleciały i stąpają twardo po ziemi, więc naprawdę fantastyczna postać.
Czyli Kaiser ma za zadanie kurwa załatwić ci spotkanie. No, no jesteś...
Tak, załatwi spotkanie z Keanu Reeves, naprawdę.
No.
A jeszcze teraz niedawno była kolejna część Matrixa, więc
<laughs>
To może być prostsze niż się wydaje.
ja jestem fanem. No, on jest przyziemny po prostu człowiek, nie?
Klaps, panie reżyserze.